Niemieckie są osłabione, są mniejsze. Niemcy dopiero rano, rano znowu te posterunki wzmacniają. Nie ma ludności cywilnej na ulicy. Nie będzie przypadkowych masowych strat ludności. To było założenie, od którego nie wolno było odstąpić. Od tego odstąpiono. Zmieniono godziny nocne na godzinę siedemnastą. Najgorszy moment w mieście, kiedy ludzie są na ulicy, pierwszy sierpnia, ciepło, wracają z pracy, robią zakupy, coś gdzieś się przemieszczają i w tym momencie zaskakuje ich powstanie. Druga rzecz, najważniejsza, której także nie dopilnowano, a była w tych założeniach, miała być nie do ruszenia, że mobilizacja powstania może być ogłoszona tylko i wyłącznie raz. Nie można zrobić mobilizacji, następnie jej odwołać, następnie zrobić następną mobilizację. Dlaczego? Znika element zaskoczenia. Gdy ta mobilizacja, która nastąpiła w nocy z dwudziestego siódmego na ósmego lipca, została rozpuszczona, Niemcy już wiedzieli, co się dzieje. Trudno było ukryć tysiące ludzi, którzy przemieszczają się po mieście, gdzieś przewożą broń, są przypadkowe zatrzymania, aresztowania, żeby ukryć, że coś się w mieście dzieje. Niemcy byli doskonale poinformowani, że powstanie wybucha lada chwila. Nie znali godziny, chociaż później już też znali. Ale element zaskoczenia zniknął, czyli dwa kardynalne założenia zostały całkowicie zignorowane. Drugiego dnia, drugiego sierpnia, uderzenie powstańców zostaje powtórzone w taki sam mniej więcej sposób. I ponownie ogromne straty i nieosiągnięcie celów operacyjnych. Nie wyznaczono wcześniej terenów wielkich, zwartych do obrony, gdzie można było przygotować linię wcześniej, zgromadzić tam oddziały i tych terenów bronić, żeby teren powstańczy był w miarę jednolity. Dlaczego? Dlatego, że wybuchają lokalne walki na Woli, które nie mają ciągłości ze Śródmieściem. Jest Stare Miasto, nie ma ciągłości ze Śródmieściem. Jest Żoliborz, odcięty od Śródmieścia, od Starego Miasta. Jest Mokotów, odcięty od Śródmieścia. Wyizolowane ogniska walki. Trudniej bronić. Rozproszone siły, rozproszona broń, nie ma jednolitego dowództwa. Łączność często odbywa się przez radiostację, przez Londyn, czyli dowódcy na Żoliborzu czy na Mokotowie wysyłają depesze do Londynu, a Londyn odpowiada do Śródmieścia, co się dzieje, ile to trwa, dekonspiracja później tych depesz, rozszyfrowanie, rozkazy są spóźnione. Jest to bardzo zły pomysł. A zwarty teren powstania był potrzebny do zrzutów. Założeniem powstania będzie to, że będzie natychmiastowa pomoc.
Żeby ta pomoc mogła nastąpić, to musiał być duży teren, duża przestrzeń, tylko pod panowaniem powstańców. Jeśli ten teren jest przetykany, pozycje niemieckie łączą się z polskimi i to są różnego rodzaju linie, które nie są ciągłe, są połamane. Później nawet jak te zrzuty następują, to dwie trzecie wszystkich zrzutów trafia w ręce niemieckie. Dlatego, że tego terenu wcześniej nie przygotowano i tego terenu nie broniono. Także nawet ta niewielka pomoc, która była, okazała się nieskuteczna. Nie będę Państwu mówił o szczegółach powstania, o tym wszystkim, bo z pewnością byśmy tu stąd nie wyszli. Ale chciałem pokazać pewne tło, pewne tło do wydarzeń, które na stałe weszły do naszej historii, gdzie musimy zająć jednoznaczną postawę. Czy wolno nam potępiać powstańców? Czy wolno nam potępiać ludzi, którzy sami z siebie złożyli najwyższą ofiarę? Przecież większość z nich ginęła w walce. To nie było tak, że decyzje były podejmowane gdzieś daleko i mówili tam ludziom w Warszawie, wy się bijcie, a my tu sobie przeczekamy. Wszyscy dowódcy byli na miejscu. Wszystkie osoby, które te decyzje podejmowały, były na miejscu, narażone, tak samo jak wszyscy inni. Więc oni się nie chowali. Więc ich odpowiedzialność nie jest taka, jak się dzisiaj mówi, że to oni są winni zagłady Warszawy, bo to jest bardzo dobre, wygodne stanowisko dla Niemców. To nie my jesteśmy tak naprawdę zbrodniarzami, tylko wy, bo zaczęliście się bronić. Gdyby nie było waszej obrony, nie byłoby naszych represji. Ich represje byłyby i były cały czas. Do tego doszły później represje sowieckie. O tym też trzeba mówić, bo to jest dalszy ciąg powstania. Powstanie kończy się na początku października, ale działania wobec powstańców trwają przez następne lata, często przez wiele lat. Chciałbym tylko podać niektóre przykłady bardzo ważnych postaci z powstania, częściowo znanych, częściowo zapomnianych, zamordowanych po wojnie przez komunistów. Że jednym z głównych zarzutów było właśnie to, że byli polskimi niepodległościowcami, że podjęli to wyzwanie, że to oni walczyli, nie jakaś armia ludowa, której tak naprawdę nie było. I tu chciałbym wspomnieć sylwetki tak niezwykłych postaci, jak na przykład major cichociemny Bolesław Kontra, pseudonim Żmudzin, dowódca kompanii w trzecim batalionie trzydziestego szóstego Pułku Piechoty A K w Powstaniu Warszawskim, czterokrotnie ranny.
Cichociemny, zamordowany strzałem w tył głowy na Mokotowie po wojnie. Major Cichociemny Andrzej Rudolf Czajkowski, pseudonim Garda, zastępca zgrupowania obrony Mokotowa. Wybitny polski poeta. Żaden jego wiersz nie jest w tak zwanym obiegu literackim. Tego się nie drukuje, tego się nie daje do podręczników szkolnych, bo oni mają swoich poetów, mają Szymborską sławiącą Stalina. Takich ludzi pokazywać nie warto. Człowiek, który w trzydziestym dziewiątym roku dostał się do niewoli sowieckiej, następnie wyszedł z Armii Andersa, zgłosił się na kurs cichociemnych, zażądał zrzutu do kraju, pracował w Komendzie Głównej Armii Krajowej. Później po powstaniu aresztowany przez Gestapo, przeżył niemieckie obozy, był na emigracji, wrócił z emigracji do Polski, został skazany na karę śmierci przez kapitana Stefana Michnika, brata Adama Michnika, i Stefan Michnik własnoręcznie przybył do więzienia w Mokotowie w nocy, żeby zarządzić wykonanie kary śmierci na polskim bohaterze, powstańcu warszawskim. Zamordowany został porucznik Jan Rodowicz, Anoda, postać znana, żołnierz Szarych Szeregów, uczestnik akcji pod Arsenałem. W Powstaniu Warszawskim pięciokrotnie ranny. Aresztowany w czterdziestym ósmym roku przez Wydział Śledczy Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, kierowany przez majora, później podpułkownika Wiktora Herrera z Bezpieki, później w latach dziewięćdziesiątych publicysta Gazety Wyborczej, a przedtem jeszcze w osiemdziesiątym pierwszym roku Jacek Kuroń wprowadził go do obrady Komisji Krajowej Solidarności jako eksperta Solidarności od rolnictwa. Znał się na ziemi. Bardzo dobrze się na niej znał. Zamordowany został siódmego stycznia czterdziestego dziewiątego roku. Wyrzucony z czwartego piętra gmachu Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego na wewnętrzny dziedziniec na bruk. Konał wiele godzin. Z obdukcji, jaka została sporządzona przez lekarzy, ale nie mogła być opublikowana, została tylko udostępniona rodzinie. Wiemy, że klatkę piersiową miał wgniecioną do środka. Polski bohater, powstaniec warszawski, harcerz, uczestnik akcji pod Arsenałem. Tak potraktowany. W latach dziewięćdziesiątych przeciwko Herrerowi i jego towarzyszom zbrodniarzom były wszczynane śledztwa, ale oni wszyscy zeznawali, że stali akurat tyłem, a Kanoda wypadał przez okno, więc wszystkie dochodzenia zostały umorzone.
Zamordowany został podpułkownik Stanisław Kasznica, pseudonim Szatanow, ostatni dowódca Narodowych Sił Zbrojnych. W Powstaniu Warszawskim obrońca Ochoty. Później wyszedł z ludnością cywilną, dalej był w konspiracji. Zamordowany został porucznik Eugeniusz Stępkowski, pseudonim Beniowski. Niezwykła <clears throat> patriotyczna rodzina. Komendant powiatu Białystok Narodowych Sił Zbrojnych przebywał w delegacji służbowej, gdy wybuchło Powstanie Warszawskie. Oczywiście przyłączył się do końca powstania, bierze udział, następnie wychodzi z ludnością cywilną, wraca na teren Białegostoku. W czterdziestym szóstym roku aresztowany przez U B, zamordowany. Jego siostra, Walentyna Stępkowska, pierwowzór jednej z postaci książki Wacława Cholewińskiego o polskich kobietach, kobietach wyklętych, która w okrutny sposób traktowana przez Niemców przeszła przez obóz koncentracyjny Ravensbrück, doświadczenia medyczne, później w konspiracji w Narodowym Zjednoczeniu Wojskowym przeżyła więzienie jako inwalidka, ale do końca istnienia Polski Ludowej nie mogła mieć stałej pracy, bo rodzina reakcyjna, bo brat bandyta z Powstania Warszawskiego. Zamordowany młody, wybitny, zapowiadający się świetnie prawnik porucznik Jarosław Roszkowski, powstaniec warszawski. W czterdziestym ósmym roku kara śmierci wykonana na Mokotowie. Rotmistrz Witold Pilecki, o którym wspomniałem, to samo. Kapitan Zygmunt Ojrzyński, szef wywiadu Narodowych Sił Zbrojnych Okręgu Warszawskiego, a następnie szef ekspozytury placówki Start, Państwowy Korpus Bezpieczeństwa, czyli siły śledcze Polskiego Państwa Podziemnego przeciwko komunie. Obrońca na Pradze. Gdy powstanie na Pradze upadło, on działał jak partyzant na Pradze. Jeszcze wykonywał do końca powstania z grupką swoich ludzi samodzielne akcje. Gdzie jest ta nasza historia? Gdzie są te postaci? Gdzie są drużyny harcerskie ich imienia? Gdzie są szkoły ich imienia? Dlaczego nie ma ulic? Dlaczego nie ma pomników tych ulic? Musimy walczyć kilkadziesiąt lat po wojnie o pomnik dla Witolda Pileckiego? Bohater nie tylko Polski, nie tylko Europy, ale całego świata. I komu przeciwstawia się temu człowiekowi? Komu? Władysława Bartoszewskiego. Pseudonim profesor, rzeczywiście, bo tak się pseudonimował, tak był przedstawiany. Władysław Bartoszewski w centrum Warszawy, na Marszałkowskiej sześćdziesiąt dwa ma swoją tablicę. Już za życia. Jedyny powstaniec warszawski, który miał za życia swoją tablicę. Jeszcze żył, a już był. I tak samo w Muzeum Powstania Warszawskiego było przez pierwsze lata. Był eksponowany jako szczególna postać. Najwybitniejszy polski powstaniec.
On był w powstaniu w Warszawie, ale on był w nasłuchu radiowym w jednym z biuletynów. Postać całkowicie peryferyjna. Nie na barykadzie, nie zgrupowany, nie z bronią w ręku. Takich ludzi były setki tysięcy, które były w Warszawie. To nie znaczy, że wszyscy zasłużyli na eksponowanie tej części życiorysu. I teraz Hanna Gronkiewicz-Waltz usiłowała go przemycić jako jednego z najwybitniejszych powstańców do apelu powstańczego. Jego też. W takich apelach powinni być ci, którzy zostali zamordowani albo zginęli w walce. Cała reszta powinna być oddzielona. Nie można bohaterów rozmazywać w tym szerokim tle, żeby gdzieś się rozpuścili, żeby zostali przez nas zapomniani. Ci, o których mówiłem, mordowani przez Niemców, rozstrzeliwani później w niewoli niemieckiej, wbrew wszelkim konwencjom, ale przede wszystkim po wojnie przez komunistów. My nawet nie wiemy, ilu powstańców komuniści zamordowali. Do dziś. To, że nie było to wiadome pod komuną, możemy zrozumieć, bo komuna to ukrywała. Ale dwadzieścia siedem lat po zmianach my dalej nie wiemy, czy to było pięćset, tysiąc czy półtora tysiąca powstańców zamordowanych przez komunistów, a może dwa tysiące. To wszystko jest dopiero przed nami. Mówiąc o błędach powstania, o tym, że wybuchło nie wtedy, nie w taki sposób, jak powinno, chciałbym dołożyć jeszcze jedną rzecz. Bardzo mało znane dokumenty, właściwie poza tak zwanym obiegiem naukowym. Sprawozdanie oficera operacyjnego, który przygotowywał w Wydziale Operacyjnym Komendy Głównej Armii Krajowej plany, jak to ma być przeprowadzone. On pisze trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do pułkownika Bokszczanina, szefa oddziału operacyjnego Komendy Głównej, memoriał, w którym przypomina to wszystko, co postulował wcześniej, przed powstaniem, co musi być spełnione jako warunek niezbędny w przypadku, kiedy powstanie upadnie, z czym się przecież oczywiście od początku liczono. I tego nie zrobiono. On zwraca między innymi rzeczy, na, na rzeczy najważniejsze z punktu widzenia wojskowego i konspiracji, że duża część kadry oficerskiej powinna być wydzielona, zakonspirowana i powinna wyjść z ludnością cywilną, żeby dalej kontynuować walkę. Zbrodnią nazywa to, że ci ludzie poszli jako pierwsi do niewoli, w oficerskich mundurach, w plecaczku swoje wszystkie niezbędne rzeczy i oni mieli z głowy. Poszli do oflagów, jako wyżsi oficerowie byli honorowani.
Mówi, a wojsko w terenie pozostało bez kadry dowódczej. Oficerów była na lekarstwo. Po tym, co Sowieci zrobili w Katyniu, po tym, że duża część była w niewoli niemieckiej, reszta uciekała na zachód, żeby służyć w polskich siłach zbrojnych. W krajach oficerów była na lekarstwo. Wszyscy byli potrzebni. A olbrzymia część kadry dowódczej z powstania poszła po prostu do niewoli. On to wytyka jako zbrodnię popełnioną na polskiej konspiracji, że te zasoby powinny być dalej wykorzystane. I wreszcie jeszcze jeden dokument. Jest to protokół z rozmów generała von den Bacha Zelewskiego z generałem Komorowskim w momencie kapitulacji. Po podpisaniu kapitulacji von den Bach jeszcze kurtuazyjnie rozmawia z generałem Komorowskim. Proponuje mu szczególne warunki, że zostanie mu przydzielony jakiś pałacyk pod Warszawą, oczywiście asysta oficerska akowska przy nim, z wyższej kadry dowódczej, może sobie dobrać osoby, że będą mieli możliwość poruszania się, do dyspozycji samochód z obsługą niemiecką i tak dalej. I generał Bór oczywiście kategorycznie odmawia. Mówi, że nie. Idzie do niewoli tak, jak wszyscy jego żołnierze, oficerowie. Ponadto von den Bach chce wykorzystać propagandowo generała Komorowskiego, żeby go nakłonić do jakichś wypowiedzi o Sowietach, że to jest wspólne zagrożenie, mamy teraz wspólnego wroga. Generał Komorowski oczywiście rozmawia. Sowieci są wrogiem, ale nie można współdziałać z drugim wrogiem, żeby to robić. I wreszcie von den Bach pyta się o rzecz szczególną. Pyta się, czy może zadać takie pytanie osobiste. Generał Komorowski się zgadza. I von den Bach pyta, po co wy zrobiliście to powstanie w takim momencie i w taki sposób? Za chwilę tu będą bolszewicy. Zniszczyliście wszystko to, co szykowaliście dla własnego kraju. My zaraz stąd odejdziemy. Gdybyście jeszcze trochę wytrzymali, to to powstanie nie było potrzebne. Mogliście na koniec zamanifestować i ta rola byłaby spełniona. I tu generał Komorowski odpowiedzi nie ma. Dlatego, że był chaos. Nie było konkretnej wiedzy. Były sprzeczne informacje, że bolszewicy są na Pradze, są już na mostach, przekroczyli mosty, jeszcze są pod Warszawą, nie wiadomo, niedaleko. Były sprzeczne koncepcje i były dwie główne obrady w Komendzie Głównej A K, narady, które miały zadecydować o spotkaniu, o wybuchu powstania. Spotkanie w pełnym składzie z szefami oddziałów wszystkich służb wyglądało w ten sposób, że zdecydowana większość była przeciwko, że w tych warunkach, jakie są w danym momencie, powstanie wybuchnąć jeszcze nie może. To nie było przesądzenie, że nie będzie powstania. Wszyscy w jakiś sposób tego chcieli. To jest jak najbardziej naturalne. Do tego byli szykowani. Ale w tym momencie powstania rozpoczynać nie można. Mamy za mało wiedzy, nie wiemy, gdzie są bolszewicy tak naprawdę, jakie są ich konkretne plany, kiedy wejdą do Warszawy.
W związku z tym spiskowcy, bo takich można nazwać, w Komendzie Głównej przeprowadzili coś w rodzaju nieformalnego zamachu stanu. Zwołali następne zebranie, następne obrady, o których, o którym nie powiadomili przeciwników powstania. Przyszli tylko ci, którzy tego powstania chcieli. Generał Pełczyński, pułkownik Rzepecki, generał Okulicki, kilku innych i oni wszyscy zagłosowali za powstaniem. I ogłosili decyzję generałowi Borowi, że Komenda Główna podjęła decyzję. W związku z tym dowódca A K musi tą decyzję, decyzję wykonać. Niestety wykonał. Generał Komorowski był miękkim dowódcą. Nie potrafił się wielu rzeczom przeciwstawić. Ale w jednym miejscu pokazał ten lwi pazur. I trzeba mu przyznać, że to było bardzo cenne, potrzebne. Szkoda, że później ustąpił. W pewnym momencie przyszedł do niego generał Okulicki, jego zastępca, który był zrzucony z Londynu tylko z jednym zadaniem. Z kategorycznym rozkazem generała Sosnkowskiego, żeby nie dopuścić do tak tragicznego, nieprzygotowanego powstania w Warszawie. Żadnych innych zadań nie dostał. W momencie, kiedy spadł w kraju, już był na terenie okupowanej Polski, całkowicie zmienił zdanie, przeszedł na zupełnie inne pozycje. I on zagroził generałowi Komorowskiemu, że go zdejmie ze stanowiska i obejmie za niego dowództwo, jeżeli, jeżeli generał Komorowski nie podejmie decyzji o powstaniu. Generał Komorowski odmówił. Na szczęście Okulicki nie posunął się tak daleko, jak zapowiadał, ale kilka godzin później pod następnymi naciskami generał Komorowski ustąpił. Powstanie było potrzebne. Komuniści do tego szykowali ludność. Radiostacja Kościuszko, sowieckie ulotki. Na pewno by jakaś ruchawka wybuchła. Po drugie, były już pewne sytuacje, które Polacy przeżyli. Powstanie we Lwowie na początku lipca czterdziestego czwartego, powstanie w Wilnie dwudziestego drugiego lipca, powstania kilkudniowe, gdzie Sowieci wchodzili w końcówce, pomagali, Niemcy się wycofywali albo kapitulowali. Można by powiedzieć, że podobnie to mogło wyglądać w Warszawie. I mogło tak wyglądać, gdyby to robiono rozważnie. Czyli spełnić te wszystkie warunki. Mobilizacja raz, powstanie wybucha w nocy, jest zaskoczenie, przygotowanie wszystkich zasobów, broni, ale także zapasów, lekarstw, opatrunków, uruchomienie szpitali. Przecież to wszystko było doraźnie uruchamiane. Dopiero w momencie walk. Kto był lekarzem, stawał na pierwszej linii i operował, aż zasnął ze skalpelem czy z nożem w ręku, bo tych ludzi brakowało. To wszystko, całe zaplecze logistyczne powinno być przygotowane. I wtedy miało sens, dlatego że wybuchając w momencie, kiedy wchodzili bolszewicy, wrogiem stawali się bolszewicy. Bolszewicy musieliby to powstanie tłumić, tak jak we Lwowie i w Wilnie. I byłyby straty, ale nie takie. A ponadto wymowa międzynarodowa byłaby inna. Sojusznicy mordują sojuszników.
To by było coś, co byłoby celem politycznym do pokazania wolnemu światu, że Polska była, jest, walczy o swoje, a jest zamordowana nie przez Niemców, tylko przez sojuszników naszych sojuszników. I wtedy wyglądałoby to wszystko zupełnie inaczej. Ale my te spory będziemy toczyć zawsze, dlatego że historia się nie powtarza. My nie możemy wrócić do tamtego stanu i od nowa wszystko zaczynać. I wszelkie tego typu analizy i pokazywanie, że to dowództwo, że powstańcy są winni, są niemoralne, dlatego że działamy na szkodę naszą własną, a na rzecz propagandy niemieckiej. To jest linia generała Staela, dowódcy obrony powstania. To powstańcy są winni zniszczenia Warszawy. I w tej niemieckiej wykładni tak. Tylko że Niemcy mieli i tak plany zniszczenia Warszawy. Być może nie wykonaliby w takim zakresie, jak chcieli, ale chcieli. To nie jest tak, że chcieli Warszawę zostawić całą nienaruszoną. Dziękuję bardzo. Może jakieś pytanie? Może jeszcze tylko jedno zdanie dopowiedzieć. Myślę, że ważne. Mówiąc o tych nastrojach powstańczych, że wtedy Warszawa chciała walczyć i są ludzie, którzy mówią, no przecież była hierarchia wojskowa, wystarczyło wydać rozkazy na nie, ludzie by się podporządkowali i nic by się nie stało. Nie do końca jest tak, bo w konspiracji to nie jest tak jak w normalnym wojsku. Ale wszędzie tam, gdzie byłyby niepoważne wezwania powstańcze, wezwania, które nie byłyby posłuchane, Polacy, a szczególnie warszawiacy, zachowali się jak trzeba, mówiąc słowami Danuty Siedzikówny Inki. Chciałbym przypomnieć mało znaną rzecz, bardzo ważną. Otóż trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, na początku stanu wojennego, zostało w tygodniku Mazowsze opublikowane stanowisko bohatera tamtej strony, towarzysza, dwukrotnego towarzysza P Z P R Jacka Kuronia. On wezwał wtedy w stanie wojennym polską młodzież do powstania, żeby gromadzić kamienie, scyzoryki, plecaki i do boju, na barykady. Czy ktoś tego posłuchał? Czy ktoś potraktował to poważnie? Czy ktoś Kuroniowi wytyka z tych publicystów o powstaniu, którzy krytykują, wytyka tej stronie, która rządziła i w znacznym stopniu nami współrządzi do dziś, jakiego mieli przywódcę, do czego nas wzywał? Do zbrodni, do powstania, które nie mogło wybuchnąć. I Polacy pokazali rozwagę, że tam, gdzie nie było warunków, nie było tego podkładu ideowego, powstanie wybuchnąć nie mogło. Ale oni tego chcieli. Proszę.